Witajcie. Górnictwo Rudaw Janowickich zaskoczyło mnie pozytywnie już nie raz. Na przykład na przykładzie kopalni, która nazywa się Jaskinia Wielisławska lub Sztolnia Kolumnowa, czy mnóstwo kopalni w rejonie Ciechanowic. Tym razem zabieram Was do starej kopalni, kopalni Arnold. Zobaczymy dwie sztolnie, sztolnię dolną i sztolnię górną. W tym rejonie wydobywano rudy złota i arsenu. Za dużo informacji na ten temat e, tych kopalni i tych sztolni nie mam. Gdzieś tam wyczytałem, że okres ich powstania datuje się na e, tysiąc osiemset trzydziesty ósmy rok, więc zapraszam do oglądania. Udało nam się wejść do wewnątrz. Zobaczcie, jakie widoki. Musimy szybko, bo para się robi, czyli jest bardzo mało tlenu. Obieg krótki, ale zobaczcie na te kolory. No udało nam się dzisiaj zdobyć pierwszą, ale trudu w tych deszczach, tu dojście, to masakra. Ty, tu już jest zawał, Łukasz. Koniec. Nie, Łukasz, nie jest źle. Nie, nie. Jest dobrze. O kur... Weszliśmy przez ten otwór z Łukaszem. Zobaczcie, na spągu leżą potężne obudowy górnicze. Tutaj mamy w ociosach. Zobaczcie, jaki stary tunel. Nie wiem, czy uda nam się coś nagrać, bo robi się para. To bardzo wąska, stara sztolnia. Na spągu leżą podkłady. Jak wejście było bardzo niestabilne, tak tutaj nie ma tragedii. Jesteśmy na trzydziestym metrze. Sztolnia ma dwieście dwadzieścia metrów.
No a może to nie były podkłady na wózki kolejowe, tylko na tych e, podkładach były ułożone deski i wywożono tutaj jakimiś taczkami. Prędzej bym obstawiał, że tak było, bo te wzdłużne deski tutaj leżą, zobaczcie. To jest w powietrzu. I być może tak było, że jakieś wózki czy taczki tutaj małe wyjeżdżały. Dochodzimy do pierwszego na sześćdziesiątym metrze. Sztolnia skręca w bok. Nie jest już stabilnie, bo zobacz, jaki tutaj wielki kołek leży. Tutaj nie możemy dotykać żadnych ociosów, bo zobacz.
Pokaż czujnik.
Działa wszystko?
Nie.
Czujnik działa. Musimy kontrolować. Jest w normie tlen?
Nie wiem, muszę się ustawić.
Zobacz.
Nie pokazuję, masz ustawienia włączone tam.
O kurde, to czekaj, muszę przemienić.
Zrób pauzę. Masz ustawienia włączone.
Okej, czekaj. To
Widzisz?
dwadzieścia dziewiętnaście już jest.
dziewiętnaście i dziewięć, nie ma źle.
No spada, no z dwudziestu.
No ja, no ale to wiesz, dwadzieścia i siedem.
Super miejsce. Ja o tym miejscu nie wiem nic. Nigdzie nie znalazłem żadnych informacji. Jak coś znajdę, to może opiszę to w opisie filmu, no bo... Albo dogram jakiegoś lektora. Zobacz, jaka to jest prowizoryczna podpora z patyka, ty. To tu wszystko się wali, kurde. Tu się wszystko wali, tu uważaj, nie dotykaj nic, wiesz? Bo kurde, nie wyjdziemy stąd. Musimy w miarę szybko pokonać ten obiekt, no bo ciśnienie atmosferyczne na dole jest bardzo niskie, więc i tlenu zaraz w sztolni będzie mało. Okej, dotarliśmy do przodka. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać wam coś ciekawego. A nie, przepraszam. Nie, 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 nie. Kopalnia się tutaj rozwidla nam. Zobaczcie, w jedną stronę. Tam idzie Łukasz. I tu mamy chodnik dalej. sto czterdzieści metr, czyli w połowie sztolni jesteśmy.
sto sześćdziesiąty. Kolejna odnoga zakończona przodkiem. Kurde, tu ślizgo. Już mamy jakiś poważny zawał. Ale sztolnia ciągnie się dalej. Czekajcie, skontroluję tlen. Okej, jest w miarę w normie. Latarka mi zgasła. O ja. Okej. Już idę bardzo skulony. Chodnik może mam z metr dwadzieścia, to wszystko tu wisi na słowo honoru. No i teraz już mamy definitywny przodek. Więc przeszliśmy ją całą. Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać wam coś ciekawego. To cześć, do następnego.